Siema, z tej strony Football and Chill. Dzisiaj pokażę wam moje buty do grania. Jest to Adidas Nemeziz wykonane z taśm. Tak się prezentuje but. Forma bez sznurówek. Oj. Trochę trudno się zakłada, ale to zaraz. Dobra, tu mam piłeczkę. O. Czekajcie, może położę. Mamy piłkę. Może położę telefon, żeby się nagrywało. Widać, widać. Także przechodzimy do strzałów. Akcja przestawiania kamery. Piłka. Strzał z rabony. Chodzi. I mały żonglowanie. Jak ktoś nie umie wiązać albo nie lubi, to bardzo polecam opcję bez sznurówek. Trzyma się dobrze na nodze. Trzymają się dobrze na nodze. Są dobre do grania. I ogólnie dla tych, co nie umią, lecimy ze strzałem.